Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej grzybowej wyprawie yy, z lasów oczywiście świętokrzyskich. Yy, dzisiaj mamy, już Wam mówię, sobota, dwudziesty piąty styczeń. No i wybrałem się właśnie na nową wycieczkę, żeby troszeczkę zobaczyć nowe tereny, nowe miejsca, nowe lasy, gdzie jeszcze po prostu mnie wcześniej nie było. Yy, no ale jak widzicie, co się dzieje u nas na Radomiu, w okolicach, po śniegu praktycznie już nie ma, jakieś tam resztki, a tutaj jeszcze wszystko dobrze ośnieżone. No ale co na pewno nam utrudni mocną sprawę, jeśli chodzi o znalezienie jakiegokolwiek grzybka, no ale spróbujemy. Spróbujemy, może się uda coś namierzyć. Nie mówię, że nie. Jak na razie podziwiam przecudne, wspaniałe widoki. Cieszę się chociaż tymi widokami. I ruszam przed siebie w te piękne, wspaniałe świętokrzyskie lasy. A co uda się znaleźć, no to zobaczymy razem, przekonajmy się, czy w ogóle uda się nam coś znaleźć. Jak nie, to świeże powietrze, wycieczka też będzie na plus. Zapraszam. No, lasy świętokrzyskie zawsze są przyjazne dla turystów. Proszę bardzo, mamy miejsce odpoczynku. Piękne kosze, piękna altana. Oczywiście z oświetleniem. Można sobie tu wieczorami posiedzieć, można. Zobaczcie, w workach jest drzewo do palenia. Piękny grill. Z jednej strony bezpośrednio palenisko, z drugiej strony otwieramy drzwiczki z ruszcikiem. O, bardzo wszystko fajnie. Sporo ludzi może usiąść. Fajne miejsce do biesiadowania, do odpoczynku właśnie na trasie. Obok jest miejsce na ogniseczko.
Też jest, widzicie, drzewo naszykowane. Tu jest miejsce do palenia wkoło ławeczki. Tam jakiś stół. O, pewnie taki biesiadny, bo tu czuję, że tu jakieś większe imprezki są. Więc może jakieś na nagrody, albo może yy, na jakąś michę. O, tak to wygląda od z dala. Bardzo fajna rzecz. O, tam jest toaletka, nie zauważyłem. Tu mamy figurkę, sądząc po wyglądzie. To jest jakaś figurka, bardziej to jest poświęcone dla myśliwych. A tak jak mówię, można sobie milutko spędzić dzień, albo przynajmniej na chwilę odpocząć, zjeść jakiś posiłek i ruszyć w dalszą podróż. Mówię, bardzo fajna sprawa. Podejrzewam, że bez problemu można tu zajechać samochodem, bo jest droga dojazdowa. Tu oczywiście regulamin. Wystarczy przestrzegać regulaminu i można sobie spokojnie tutaj przebywać. Widzicie, bramy pootwierane, furtki pootwierane, nie ma problemów żadnych. No. A my ruszamy dalej ku przygodzie po tych świętokrzyskich lasach. Powiedzcie mi, co to za trop? Nie wiem, czy nie jelenia. Tu są te tylnie yy, dwie tak jakby, no nie wiem jak to nazwać, te raciczki, a tu są do środka. No bo tej wielkości też też w mojej dłoni. Więc przecież, że nie sarna. Tak mi się wydaje, że to jest pan jeleniowaty. No tutaj są już malutkie ratki. Te są już małe. O. To może jakaś mniejsza, może jakaś sarenka właśnie. Może dziczek, nie wiem, ja nie jestem specjalistą od tropów zwierzyny. No ale tak na logikę. Nie. Są tu zające, sarny, to, na, to są yy, na, one mają drobne tropy. Wilk to bardziej przypomina psa, więc to w ogóle odpada.
Więc zostaje nam na pewno jeleń, który tu jest. Możliwe, że są łosie, nie wiem czy są. Ale jak na łośka, to mi się wydaje, że ten trop był znacznie yy, za mały. A do jelenia to by mi tak pasował, bo to takie jest pomiędzy to zwierzę takie średnie właśnie. Miśki też nie, bo tu miśków nie ma. Ale to misiek to też takie coś jak do kurde, nie wiem, kotowatych, psiowatych podobne i, i, i dużo, dużo większe. Dlatego stawiam, że na pewno są to jelenie. Nie wiem, czy widzicie, ale normalnie jemioła na iglakach. No ja myślałem, że jemioła rośnie tylko na drzewach liściastych, ale na iglakach? Spróbuję wam. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka są obrośnięta. <laughs> No. Normalnie. Naprawdę, myślałem, że jemioła rośnie tylko i wyłącznie na drzewach liściastych, a jednak tu mamy na iglastych i to na jodełkach. A teraz wam pokażę te ślady. To jest, zobaczcie, za duże moim zdaniem na psa. Jesteśmy na terenie wilków, a więc wydaje mi się, że te tropy mogą należeć do wilka. Oczywiście nie muszą, bo tu tym głównym szlakiem pewnie ludzie wędrują z psami, no ale taki duży ślad, chyba że ktoś miał dużego psa. No i lasy oczywiście w tych, w tym miejscu, gdzie dziś przejechałem, przepiękne. No niestety za daleko troszeczkę od pociągu, żebym ja tutaj wędrował, więc raczej na grzyby się tutaj nie wybiorę. No ale kto wie, może kiedyś. O, tamta będzie fajna. Zobaczcie. A sam szczyt, no to normalnie jest sama jemioła. Bardzo ciekawe, bardzo fajna rzecz.
Ach, przejdźmy się może jeszcze kawałkiem. Mamy jakąś figurkę. Tam droga, którą będę się ja dzisiaj kierował. W stronę bardziej Zagnańska. W tą stronę mamy drogę bardziej na Suchedniów. Tu piękne lasy, jak widzicie, mieszane w koło. Przepięknie. A tutaj, aha, uwaga, polowanie. Także nie wchodzimy, nawet jakbyśmy chcieli iść na tamtą stronę, no to nie możemy. A więc ruszamy w przeciwnym kierunku, w stronę Zagnańska. No, jak chcecie zobaczyć wilka, to na lewo. No, oczywiście żartuję, nie wiem, co to oznacza. No jest to taki znak, jest to łapa wilka na pewno, bo yy, sprawdzałem na internecie, że ten symbol to jest to łapa wilka. Tylko z tą strzałką w lewo nie wiem, co to oznacza, że faktycznie, że tam można spotkać stada wilków? Nie mam zielonego pojęcia, jakiś szlak wilczy może? I tutaj się człowiek przemieszcza wilczym szlakiem. Nie wiem, muszę się zagłębić yy, na, na tych szlakach świętokrzyskich, żeby to sobie tutaj sprawdzić. Bo być może taki szlak jest. Wilczy jakiś czerwony szlak. I spróbowalibyśmy go może kiedyś przejść, zobaczyć, jak to <laughs> wygląda. Być może by się udało jakieś wilki napotkać, chociaż w co bardzo wątpię. Wilk jest bardzo płochliwym stworzeniem. I przeciwieństwo, co, w przeciwieństwie do tego, co się mówi, że yy, jest agresywny i tak dalej, to wcale nieprawda, wilków się nie ma co bać. Wilk od człowieka będzie uciekał jak najdalej. Nie będzie się do niego zbliżał.
A więc spokojnie można sobie wędrować po lasach. Nie ma się co, mówię, wilków bać. Ej, no wysoko będzie tam pod górkę. No i wszystko się zgadza. Ten symbol na drzewie, który wam pokazywałem, o, po, pokazywał nam trop wilka. A tu właśnie mamy ten sam symbol, a dokładnie trop wilczy na śniegu. Możecie sobie porównać oczywiście, a być może ja uda mi się takie porównanie stworzyć. Także szła tędy wataha wilków, a przynajmniej jeden na pewno, bo ja cały czas idę jego śladami, tylko że on szedł w przeciwnym kierunku. On szedł z górki, a ja idę pod górkę. No, no zobaczcie. Typowo wilczy ślad. No to dobrześmy trafili, ale nie w tą stronę. No przed nami taki typowo bukowy odcinek lasu będzie. Ale zobaczcie, ile bukwi leży na śniegu. To są te bukowe orzechy, a dokładnie to jest właśnie, to całość to jest bukiew. O, tak ona tutaj wygląda. Ja tutaj udało mi się znaleźć jeszcze takie pozamykane. A to są orzechy, czyli te nasiona. I z tego rosną nam takie jak ten młode buczki, czy takie jak ten, albo takie jak ten malutkie. O. Ja sobie oczywiście te cztery nasionka i te trzy, cztery całe bukwie zabiorę ze sobą. O, nóż, widelec. Rzucę do siebie na koniec działki. Może się coś wysieje, jakiś urośnie mi jakiś buczek. A póki co pędzimy dalej. Osieczyńska Góra, a więc kolejna świętokrzyska góra, którą udało nam się zdobyć.
czterysta siedem metrów nad poziomem morza, ale tu jest taka jeszcze mała informacja, że do szczytu jeszcze nam brakuje sto pięćdziesiąt metrów. Nie jest to dużo, a więc ruszamy na szczyt. Musimy zdobyć konkretnie do samego końca. A więc udało się, dotarliśmy na sam szczyt Osieczyńskiej Góry. A więc kolejna góra zaliczona. Możemy wracać z powrotem na szlak i wędrować dalej w stronę Zagnańska. No jak widzicie, co wam chcę pokazać. Jak widzicie, wszystko jest uśnieżone. Także jakiekolwiek dzisiaj poszukiwania czegokolwiek w tych lasach, a już w ogóle o grzybach to już możemy zapomnieć. No, no mówię, pod względem grzybowym wycieczka się nie udała, ale pod względem turystycznym i chociażby yy, mówię takim krajoznawczym, że wiem, jak te lasy tu wyglądają. Pierwszy raz tu jestem z tej strony, a więc chciałem to zobaczyć i wiem, czego się tu mogę spodziewać. Być może kiedyś się tu wybiorę, mówię, daleko od pociągu, przynajmniej z tej strony. Może od Zagnańska będzie trochę bliżej, zobaczymy, nie wiem. Dojdę, wszystko będę wiedział. Może jest jakiś dojazd samochodem gdzieś w pobliżu, żeby można było bliżej tych lasów dojechać. Zobaczymy, jak to wygląda. Mówię, a na tą chwilę ruszam z powrotem na trasę, na szlak. Ma ktoś z Was łopatę do odśnieżania? Może troszeczkę bym sobie odśnieżył. To jakiegoś yy, posezonowego borowika jeszcze bym wygrzebał. Oczywiście żartuję. Mówię, wszystko zawalone śniegiem. Nic nie widać. Nic tu znaleźć nie można. Ale mówię, im bliżej Zagnańska, tym mówię, coraz więcej wiem z tej strony. Lasy bardzo fajne, tam były mieszane, później były bukowe. Teraz bardziej już takie są, no chyba typowo jodłowe, może, może z jakąś domieszką świerku. Ale no coraz piękniejsze te lasy, bardzo mi się podobają z tej strony. I chyba jednak będę musiał je odwiedzić, ale spróbuję rozejrzeć się w okolicach Zagnańska, czy jest tu gdzieś po prostu jakiś możliwszy dojazd samochodem.
Tam się ganiają jakieś małe ptaszyny. Ale ile tego tam jest? Słyszycie, jak to to śpiewa? Kurde. Ale się rozśpiewały. No ta zgraja to może być dwie opcje. Jedna to coś mogło do nas przylecieć już na wiosnę. A druga opcja to mogą być ptaki, które odlatują od nas, grupują się i odlatują na zimniejsze tereny. No nie wiem, ja jak się patrzę, to widzę jakieś pojedyncze ptaszki. Nie wiem, czy wy będziecie je widzieli na nagraniu. Ale nie jestem w stanie stąd stwierdzić, co to za ptactwo. Ale drobne jakieś ptaszki. Zobaczcie, jaka ciekawostka. Z lewej strony mamy buczysko, z prawej strony brzuska. I zobaczcie, jak się jedno w drugie wrosło, bo się do, zaczynały dotykać. I tak zaczęły sobie razem rosnąć do pewnego momentu, aż brzuska trochę odbiła. No i już się złamana, uschła. Natomiast buczek został i sobie dalej świetnie radzi. A więc mamy tutaj trasę przebiegających jeleni, które sobie tutaj, widzicie, przebiegały. I przebiegały sobie z tej strony, znaczy się z tej strony w tamtą dokładnie. Jest cała masa tych tropów jeleni i one sobie stąd przebiegały z miejsca na miejsce. Ale biegnąc, odkryły niespodziankę. Udało się znaleźć mi tutaj przy tym miejscu taki różek, stary bardzo, jak widać. Bardzo taki zjedzony, zniszczony. Oczywiście nie jest to żaden różek jelenia, moim zdaniem, tylko chyba że bardzo młody, ale bardziej to wychodzi, że to jest kozioł sarny.
No fajna znajdka. Coś udało się chociaż na tym nagraniu znaleźć. Możemy ruszać dalej. Ha, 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 więc honor uratowany. Jest pierwszy dzisiaj grzybek. Pierwszy i prawdopodobnie ostatni. Trzęsak pomarańczowo-żółty. Przepiękny. A wyrósł nam, jak widzicie, na drzewie osikowym. Chociaż z drugiej strony mamy dęba. Więc gałązka może być również i dębowa. Ciężko powiedzieć. Tak czy siak, honor <laughs> uratowany, grzybek zaliczony, a to oznacza, że cała podróż została zaliczona. Super. A więc powoli dotarłem już w granicę Zagnańska, bliżej stacji, więc powoli będziemy kończyć. No i cóż, cóż tu podsumowywać. Wycieczka udana, fajnie było. Trochę człowiek pochodził, pozwiedzał, złapał świeżego powietrza, zobaczył nowy teren. Grzybów nie było, ale jak ich tu zbierać, jak wszystko ubielone. Nogi mi zmarzły, buty wziąłem nieodpowiednie, byłem pewny, że nie będzie tu śniegu, tak jak u nas, mówię, w Radomskim. Yy, tego śniegu nie ma, praktycznie gdzieś tam jakieś znikome kępki, <laughs> ale jak ktoś zobaczy, to jest naprawdę jak yy, kropla w morzu, jak to się mówi. A tu wszystko ubielone, wszystko jeszcze pięknie zimowo. Yy, co prawda wiosna powoli budzi się. Yy, widziałem już yy, na wierzbach yy, budzące się pąki powoli, yy, baziowe. Widziałem również, yy, znaczy <laughs> widziałem, słyszeliśmy yy, ptactwo jak yy, wariuje, szaleje, kłóci się tam powoli, jakieś świergoty pierwsze, także powoli to wszystko zaczyna, a chociaż dopiero, że jest koniec stycznia, to powoli to zaczyna wszystko yy, budzić się do tego wiosennego życia. A ja tak jak mówię, na dzisiaj kończę, wycieczka była fajna. No i cóż, <laughs> widzimy się przy następnym. Myślę, że teraz nie będę się śpieszył. Yy, poczekam przynajmniej ze dwa tygodnie, może trzy, gdzieś do połowy lutego, może bliżej marca. Niech się naprawdę już tak dobrze rozciepli, bo mimo że dzisiaj fajnie ciepło, osiem stopni, no to mówię, to jeszcze nie są warunki, żeby czegoś szukać, żeby się w coś bawić. No mówię, tylko tyle, że fajna znajdka z tego, że ten różek się trafił mały. Może właśnie Pod koniec lutego, z początkiem marca przyjadę bardziej yy, pochodzić właśnie też tak krajoznawczo, też nie grzybowo. No zobaczymy, wszystko zależy od pogody, od yy, temperatur, od ciepła, ale przede wszystkim od stanu. Jak będzie śnieg, jak będzie zimno, to nigdzie się nie ruszam. To chwilę musimy odpocząć, odpuścić, poczekać. Także, tak jak mówiłem, żegnam się, nie przedłużam. Trzymajcie się. Cieszę się, że po raz kolejny byliście ze mną, że nie, nie odpuszczacie tak jak ja. To mnie bardzo cieszy. Motywuje do dalszych wędrówek. I cóż, zapraszam na kolejne, kolejną podróż, kolejne grzybobranie, kolejną wycieczkę. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.